Winorośl jako symbol regionu po raz kolejny inspiruje artystów. W Regionalnym Centrum Animacji i Kultury w Zielonej Górze można oglądać wyjątkową wystawę biżuterii autorstwa Barbary Buczek, która łączy sztukę jubilerską z lokalną tożsamością.
Jeżeli Zielona Góra to wino i trzymając się tej tematyki, włączyliśmy się poniekąd w festiwal, który jest przed nami, Festiwal Otwartych Winnic i również w tym roku Regionalne Centrum Animacji Kultury chciało nawiązać tematycznie do święta, które będzie w najbliższych dniach w naszym mieście. Z radością przyjęliśmy gotowość pani Barbary Buczek, artystki, która zechciała w naszej instytucji przedstawić swoje prace, prace wyjątkowe, bo to są prace, które zachwycą każdą kobietę, ale też nie tylko. To są prace z zakresu jubilerstwa. To są przepiękne wyroby jubilerskie, to są naszyjniki, pierścienie, biżuteria, srebro, ale one wszystkie mają duszę. Ta dusza to winorośl. To wszystko jest związane z tematyką winnic, z tematyką wina i to jest tak zachwycająca wystawa, że my tutaj nie możemy oderwać od tych prac naszych oczu, natomiast wielu z Państwa zachwyci pomysł, sposób wykonania, nowatorstwo, ponieważ nasza instytucja właśnie nie tylko inspiruje, tworzy, ale też daje miejsce na prezentację prac nietypowych, wyjątkowych, a szczególnie właśnie ta wystawa jest taką wyjątkową, niespotykaną, nietuzinkową. Chciałabym jeszcze dodać, że przed nami święta związane z patriotyzmem i ja myślę, że wspieranie też lokalnych twórców to też jest pewna forma wyrażenia patriotyzmu, wspierania siebie wzajemnie, wspierania twórców regionalnych, więc w tym roku R C A K tętni życiem artystycznym, ale również są przepiękne wystawy, jest wino, jest winorośl, jest kreatywność. Zapraszamy Państwa w dni robocze od godziny ósmej do piętnastej trzydzieści aż do dziewiątego maja można obejrzeć przepiękne wyroby jubilerskie z winiarską nutą, z winiarską duszą.
Każdy, kto odwiedzi galerię, będzie mógł przekonać się, jak inspirująco może wyglądać spotkanie natury z rzemiosłem artystycznym. To kolejny dowód na to, że Zielona Góra potrafi pielęgnować swoje dziedzictwo w niebanalny sposób.